Jak wiadomo, od wielu lat kładziemy duży nacisk na eksploatację nowoczesnego taboru, którym, którym dysponujemy. Mogę powiedzieć, że przećwiczyliśmy wiele typów lokomotyw w naszych warunkach, polskich warunkach. Dotyczy to zarówno lokomotyw elektrycznych, liniowych, lokomotyw spalinowych, lokomotyw manewrowych, spalinowych. No i dzisiejsza uroczystość, pierwsza rocznica wprowadzenia do eksploatacji lokomotyw Dragon, jest dobrą okazją do tego, żeby dokonać takiego krótkiego podsumowania. I to podsumowanie, jeśli chodzi o lokomotywę Dragona, wypada bardzo pozytywnie. Ta lokomotywa zasługuje na miano nowoczesnej lokomotywy, nowoczesnej konstrukcji lokomotywy dwudziestego pierwszego wieku.
Bardzo wysoki współczynnik dostępności tych lokomotyw, przekraczający dziewięćdziesiąt osiem procent. Jest to bardzo dobra wielkość, z której jesteśmy zadowoleni. Myślę, że najistotniejszymi parametrami dla przewoźników w ruchu towarowym jest duża siła pociągowa tej lokomotywy, wynosząca blisko czterysta kilonewtonów, jak również sześć osi. Te parametry pozwalają na prowadzenie pociągów o masie nawet do czterech tysięcy ton. I takimi w wielu relacjach jeździmy na co dzień.
Życzylibyśmy sobie więcej takich klientów jak LOTOS Kolej, dlatego że ja to cały czas powtarzam kolegom, z którymi realizowaliśmy projekt w naszej firmie. LOTOS Kolej jest firmą, w której liczą się fakty, liczą się dane, liczą się cyfry, e, liczą się tak naprawdę te wszystkie rzeczy, które powodują, że idziemy w tym samym kierunku, idziemy szybko do przodu. Te dobre opinie, które słyszymy od Państwa na temat tego produktu, a, są dla nas najlepszą nagrodą. Tak? Dają nam satysfakcję dużo większą niż nagrody, które otrzymywaliśmy za lokomotywę Dragon i mobilizują nas do jeszcze bardziej e, wytężonej pracy, żeby kolejne projekty równie dobrze się spisywały.
Opinie maszynistów są bardzo dobre o tej lokomotywie. Maszyniści podkreślają szczególnie parametry trakcyjne tej lokomotywy, pewność rozruchu, pewność jazdy tymi lokomotywami. Przez okres y, ostatnich miesięcy nie notowaliśmy ani jednego defektu y, przy eksploatacji tych lokomotyw.